Witam w kolejnym materiale z gry Kozacy trzy. No to zaczynamy, tylko naszykuję sobie jeszcze streamy na telefonie. No i krótki mecz będziemy mieli z Kostkiem, kolejny zresztą rzędu. Tylko poczekajcie. YouTube. Mój, mój kanał oczywiście. Wiecie co, bo tak <laughs> chyba jakiś fetysz do nieuruchamiania live'a na telefonie. Czy, no, wiecie, jestem chyba jedną z nielicznych osób, które uruchamiają dodatkowo live'a na telefonie, ale z tego powodu, że widzę wtedy czat. Najprościej mówiąc. Czy ja mam spadki F P S-ów? dwa przecinek pięć procent u... Poczekajcie, bo pięć klatek spada, ale... Co tu się zadziało? A, aktualizacja na Steamie. Ale kończę, no to możemy w sumie się tym nie przejmować i powinno śmigać. Ech, i teraz głupio wyłączył, bo już prawie skończył. Ale też jak zostawię, to będę miał zgubione F P S. Nie, daję radę. Live daje radę, zobaczymy, jak będzie podczas rozgrywki. Okej. Okay. Diplomarket bez centrum dyplomatycznego zmienimy na domyślny, tym razem, żebyśmy zagrali z Kostkiem. No to zaczynamy. A powitać, powitać. No i czekamy teraz. Zobaczymy, czy nie przyciążymy internetu. <laughs> No tak prawdę powiedziawszy, yy, pozwoliłem właśnie na to, żeby jednak zrobił tą aktualizację na Steamie, robiąc jednocześnie live i grając online. To będzie, to będzie bardzo ciekawe. Nie wiem, czy to nie za bardzo przyciąży mi internet. Spadków już klatek nie mam. Wiecie, jeśli chodzi o samo robienie live'a, to nie stanowi większego problemu. Mój internet jak ma dobry dzień, rozkuli, rozkładać się potrafi do stu megabitów na sekundę nawet ostatnio. Prusami gram. O, mam złe wspomnienia po tej nacji. Jak ja sobie przypomnę, to moją na kampanii, yy, że powiem, nie moją kampanię, którą grałem właśnie Prus, yy, Prusami i to wielką bitwę, którą rozegrałem wtedy, też mi się... No, nie muszę kończyć. Krótko mówiąc, mam traumę po tej nacji. O, jesteśmy na jednej połówce, na, półno na północnej połówce. Okej, a dzisiaj zagramy trochę inaczej. Okej.
Okej, to teraz tak raz. Okej, to teraz robimy tak. No to mi złota jeszcze brakuje, ale nie złota, tylko tajwy potrzebuję. No, przynajmniej chyba lepiej grałem. No zdecydowanie poprzednim lepiej wyszło. Teraz za późno zacząłem zbierać pozostałe surowce i trochę straciłem czasu, ale jeszcze powiedzmy, że jest do ogarnięcia. Okej, kamienia mi brakuje.
Okej. To też możemy zrobić, ale bardziej to potrzebuję. Więc kombinowanie z rozgrywką nie przynosi pożądanych rezultatów, nazwijmy to. Okej. Okay. Tutaj odbudowaliśmy potencjał, ale i tak muszę was dziesięciu zabrać. I proszę bardzo. Zróbcie mi jeszcze to. A stąd, bo mam szesnaście, wyślijcie mi tutaj do kopalni złota. Jeszcze dwie kopalnie złota muszę rozbudować. No i bierzemy się za diplo, bo teraz już sami zbiorą mi na diplo. Kolejne kopalnie złota. Ten się to rozbudowuje już. Okej. Znowu potrzebuję dziesięciu, ale mogę wziąć stąd. Zważywszy na to dziewięciu, dobra, zróbmy tak. I zważywszy na to, jak kiepsko rozegrałem to do tej pory, dziesięciu powinni zdążyć wybudować. Mają jeszcze sześć minut, więc... Chodzi o to, że palisada na spokojnie przykryła wszystkie moje kopalnie, żeby skrócić, żeby dać sobie czas na skonstruowanie jakiejś, jakiejkolwiek linii obronnej. Na pewno potrzebujemy to, więc to możecie od razu budować. Na pewno potrzebujemy zrobić to, ale to jest narażone na atak. Po pierwsze zostanie zrównane ziemią przez Kostka, tego jestem akurat pewien. W ten czy inny sposób. Zróbmy jeszcze to. No i zbieramy teraz ten diplo. Mm, Okej. No to pewnie chłopu nie wysłałem, nie? Po, po co? Na co to komu? Nie wiem, czy zdążę budować palisadę. <laughs> Mamy pięć minut, zobaczymy. Okej. To teraz pójdziemy w stronę Słuchajcie, potrzebuję do diplo budować. To potrzebuję zrobić tak, jeden raz tysiąc, tak. I to powinno w zupełności wystarczyć na diplo, proszę bardzo. Lepiej późno niż wcale, a potem jeszcze na skład artyleryjski. Ale teraz ulepszamy nasz skład artyleryjski do maksimum, jak tylko możemy. No, żywności w tym momencie nie zabraknie, więc nie musimy się tym przejmować. Możemy doinwestować sobie w to. Będziemy musieli doinwestować jakieś kopalnie złota, ale to może poczekać. Potrzebujemy więcej żelaza i węgla na upgrade dla naszych ludzi. Potrzebujemy tarczowników i to w trybie pilnym. Okej. Tutaj i tutaj. Okej. No jak nie masz co robić, to tutaj do pracy. Gdzie ty stoisz? Tutaj. Jak się zblokowałeś, to proszę bardzo. Nie będę się z tą pierdzielił tutaj. Okej, potrzebujemy jeszcze więcej węgla i żelaza. Bo to jest towar deficytowy w tym momencie. Wymienimy sobie żywność na złoto. To być może zrobimy jeszcze tak ostatnio upgrade do złota. No i szukujemy czystą siłę bojową. Czyli potrzebujemy głównie artylerii i potrzebujemy teraz głównie stajnie. Proszę bardzo. I proszę bardzo. Okej. Okay. Cały czas drewna im brakuje. I to widać. Ale tak jakby te wybudowanie palisady i muru, kamiennego muru niestety kosztuje. To jest taka wada. Teraz yy, kosztem, bo to nie musi być wybudowane, to jest tylko jako straszak. Drugi mur, nazwijmy to, wybudujemy taki. I on będzie mniejszy. Ale to będzie ostatnia linia obrony, jak już padnie wszelka inna. I to jak zdążą, to wybudują, jak nie zdążą, to nie wybudują. Coś na zasadzie róbcie, jak zdążycie, to zróbcie, jak nie, to nie. Gramy defensywnie na Kostka, bo Kostek gra dość agresywnie wobec mnie, więc to będzie dobre rozwiązanie. Musimy maksymalnie rozbudować potencjał. Nie wiem, czy granie takie zachowawcze jest dobrym pomysłem, ale zobaczymy. Ok, i znowu to na złoto. Mam nadzieję, że to nie będzie się przyciągać.
No, wy się tu zblokowaliście, co? Pan się tu zblokował, proszę bardzo. Znowu zwiększę sobie yy, ilość pożywienia, którą potrzebujemy. Znaczy nie, wróćcie, nie którą potrzebujemy, yy, żebyśmy mieli po prostu zapas. Kostek raczej mnie od razu nie zaatakuje, więc potem mogę być spokojny. Ale to nie zmienia faktu, że musi się jakoś dozbroić. Kolejny się blokował, proszę bardzo. Dobrze byłoby zrobić technologię odpowiedzialną za szybsze zbieranie, ale to może chwilę poczekać. Potrzebujemy tutaj kolejną stajnię, dacie radę wbudować. A wy jak dacie niewystarczający pokój mieszkanych, tak, już naprawiam. A wy tak. I teraz potrzebujemy was tak i... No tak, brakuje mi drewna w tym momencie, bo sobie zużyłem. Jest to do przeżycia, ale tak to wygląda. Tak jak powiedziałem, Kostek raczej mnie nie zaatakuje w tym momencie, co nie zmienia faktu, że dobrze byłoby zrobić tę drugą linię obrony. Jak się nie uda, to się nie uda, trudno. Okej. I okej, potrzebuję teraz tutaj, tak? I tak powiedziałem, gramy dość zachowawczo, ale dostosowujemy się właściwie do Kostka, bo on też gra w taki sposób właśnie zachowawczy. Więc możemy sobie pozwolić na pofolgowanie sobie na tej mapie. Okej, teraz zrobimy tę technologię na szybsze budowanie, bo ona chyba też wpływa na mury. Brakuje nam trzy tysiące dziewięćset pięćdziesiąt, to już będzie teraz. A złoto za chwilę odnowimy. Jeszcze którejś kopalni węgla i żelaza nie rozbudowałem, tylko pewnie one są tak tutaj, ale chwilowo nie wiem jak je, jak je rozbudować, bo buduję mur obronny, nie? I to stanowi spory problem. Ale wiecie, takie budowanie stacjonarne też ma sens. Bawimy się teraz twierdzę Krzyżowiec, czy twierdzę Staropolską, nazwijmy to. No, mury obronne są w budowie. W ten czy inny sposób, ale będą w końcu budowane. Na razie skupmy się na rozbudowaniu tego, co mamy w środku, a dopiero później na kolejnych fortyfikacjach obronnych. Mamy za mało wojska. Wojska, na które nas nie stać w sumie, aby nie patrzeć. Myślę, że jeszcze dziesięciu, nawet dwunastu możemy dołożyć do kamienia. Bo będziemy teraz używali ogromnej ilości kamienia. No, niestety mur swoje kosztuje, wiecie o co mi chodzi.
Kostek przez to, że daje mi czas, to zobaczcie, że ja mu tutaj postawię całkiem solidną fortyfikację obronną, nie? I w sumie mu to w duszy graj. Dorzućmy sobie to, bo produkujemy więcej węgla i żelaza. Dlaczego by nie? Zróbmy sobie to, bo potrzebujemy zdecydowanie więcej złota. pięć i pół tysiąca, bo teraz potrzebujemy zrobić szybko szczelność. Jedną i drugą właściwie, bo to i to i to się przyda. Na razie węgiel zużyliśmy, więc nie mamy co o tym myśleć. Znowu złoto. Okej. Tak wiem, ale dzięki temu będą tańsze armaty, więc w sumie wychodzę na plus. Więc tak to się mniej więcej skończy zaraz pewnie. Kostek to dla mnie pocieszy pod tym względem, bo zawsze daje mi czas na pełną rozbudowę. <laughs> On w sumie robi to samo. Bo to się na takiej zasadzie to znowu niewystarczająca liczba lokali mieszkalnych. Z jednej strony to dobrze, bo zużyłem mniej surowców, ale z drugiej strony wiecie, lepiej, żeby nie brakowało, bo to przewagę liczebną dla przeciwnika może zbudować. Chyba za dużo kazałem wybudować i się tutaj zblokują. Zobaczymy. Zróbmy to. Zróbmy to w ogóle, to wybudujcie mi jeszcze to. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Obawiam się, że murów obrony nie zdążę wybudować, to jest nierealne w tym momencie. Ale spróbować zawsze można. Okej, mamy. Teraz budujmy to. Mamy kolejną stajnię, możecie wybudować. W ogóle to też przydałaby się kolejna epoka, ale tutaj się nie pali. Mhm. Najpierw szybko szczelność dla naszych strzelców, to jest potrzebne. Okej, od razu kamień na złoto. I może rozbudujemy jakąś kopalnię złota, bo za chwilę będziemy mieli problem ze złotem. Najlepiej tą. Bo jest najbliżej. Tylko żeby to zrobić, potrzebujemy więcej żywności jeszcze. Proszę bardzo. Brakuje nam... Dobra, złoto już mamy, to potrzebujemy jeszcze żywność zgromadzić na czas. Bo ja chyba za dużo leci mi. Tak. Zobaczymy, czy to zbudują. Jak za dużo zlecicie, to potem przestałem yy, budować. Ajajaj. Ja naprawdę tu zużyłem prawie całe złoto, które posiadałem. Ale utrzymanie takiej ilości najemników kosztuje. Okej. Przejdźmy jeszcze na wymianę kamienia na złoto. Jak mamy taką ilość. Drewna też.
Okej. No wiecie, zużywamy teraz więcej złota, więc musimy doinwestować złoto, żeby nie spaść na minus. Bo jesteśmy sobie na dobrej drodze w, w tym momencie. Na, na nic chwilowo mi nie stać, że tak powiem. I to jest spory problem. Wasza piątka tutaj. No, Kostek dał mi aż za dużo czasu z tego co widzę, bo na spokojnie skończyłem mury obronne. Czego im brakuje? Złota pewnie. Tak, złota. Ostatnie. Okej, to wystarczy. Miejmy sobie nawet trzydzieści tysięcy złota, bo złota to już mamy naprawdę piekielnie mało. Niech sobie budują jak są. Zostawię mur, yy, bramę otwartą na razie. Kostek się nie szykuje do ataku na mnie, co jest dość interesujące w ten sposób. Daj mi ja za dużo czasu po prostu na taką zabawę. No ale to będzie nawet ciekawe, że tak powiem. Pozyskajmy jeszcze węgiel i żelazo stąd, jak mamy taką możliwość chwilowo. Kostek daje nam spokój, to możemy sobie pozwolić na to, żeby sobie trochę pofolgować. Okej. Tu też sobie rozbudujmy na razie. Ajajaj. Zabrakło nam czasu. Nic się nie stało, ale i tak zabrakło nam czasu. Okej. Nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Bo się tak przeginałem. Pozwólmy mu podejść bliżej. Właśnie, czego nie porobiłem? Nie porobiłem tego. Cholera, cholera, cholera. Za szybko. Bunt najemników. A więc tak chce się bawić Kostek? W porządku. Potrzebuję szybko zrobić celność. Znowu niewystarczająca liczba lokali mieszkalnych. Bez kitu. Tutaj dwóm drwalom zabrałem pracę, proszę bardzo. Tak, chcę się bawić, proszę bardzo.
Bombarduj to wzgórze. Tutaj. Naprawiamy teraz artylerię. Wytrzymałość artylerii i naprawa. On też używa tego, ale... Właśnie, ma lepszą celność artylerii. Hmm, cwaniak. Szybko naprawiamy znowu artylerię. Mhm. Okej, kontr, kontruderzenie tutaj, przejmujemy wzgórze. Okej, teraz celujemy tam, gdzie musimy celować tutaj. A teraz wy tutaj. Część oddziałów. Właśnie, nie zrobiłem formacji. Trudno się mówi. Straciłem chyba oficera. No, ostatniego oficerów mi zabili. No to będzie good game. Dobra. Amunicję jeszcze mam, okej. Gdzie oni celują? Jezus Maria, ja zacząłem artylerii. Zobaczcie, jaka rzeźnia tu była. Jeszcze ma artylerię, to już jest good game.
Okej, mamy chyba szybko ścianę zrobioną podwójną, tak, w końcu zrobiliśmy. Na przebycie kolejnych jednostek artyleryjskich nie mamy co liczyć. Mhm, skutecznie nas atakuje. Dobra, good game. Ale tutaj jestem sobie winny, bo za bardzo się bawiłem w tym momencie konwencją. Ale coś wam powiem, tutaj przegrałem, bo za bardzo się bawiłem, powiem szczerze. Zamiast bawić się w budowanie fortyfikacji, powinienem postawić wszystkie materiały na zrobienie obu szybkostrzelności i zaatakować już w piętnastej minucie, bo z tego co widzę Kostek, im więcej mu dać czasu, tym lepiej wykorzystuje artylerię. Ja z kolei jestem gorszy w artylerii, więc lepiej, żebym przeprowadził frontalny atak, aczkolwiek, no właśnie, nie jest to dobre w wojnie manewrowej, tak jak widać. Brzmi tak jak szukanie wymówek, ale prawda jest taka, że nigdy nie grałem agresywnie tej grze. No dobrze, drodzy widzowie, w takim układzie dziękuję za uwagę. Materiał wam się spodobał, to zapraszam na kolejny na moim kanale. To trzymajcie się do następnego. No i cześć.